Starszy aspirant Jacek Nowak i aspirant Dariusz Wiśniewski.
Cześć. Darek jestem.
Ja.
Cześć, Jacek. O, wiem, legendarny dyżurny. Legendarny? Dzięki, ale to chyba nie o mnie. <laughs> I do tego skromny.
Skromniaszka.
Które biurko moje?
To był trzeci dzień pod rząd. <laughs> Ja nie mogę.
Ty trenowałeś psy policyjne wcześniej, tak?
No jasne.
Tak, tak. No, szczerze powiem, że więcej miałem do czynienia z psami niż z ludźmi, więc mam nadzieję, że mnie wprowadzisz w temat. Postaram się.
Tu już byłem zmęczony.
Cześć.
Cześć. Darek Wiśniewski jestem.
Nasze pierwsze spotkanie z Zuzą.
Cześć, Zuza Kowal.
Cześć.
Bardzo mi miło.
Dobrze ci w granacie.
No, trochę się odzwyczaiłam. Jacek, trochę mi jest głupio.
Pamiętam, jak mi się łezka zakręciła wokół. Jak na nią spojrzałem, po prostu pomyślałem sobie, że może to był mój ostatni raz w granacie. <laughs> I kurczę, no, trochę się żal zrobiło jednak.
Zresztą jestem przekonany, że świetnie sobie poradzisz.
Dzięki. W zasadzie nie przyszłam tutaj kurtuazyjnie. Naczelnik Wydziału Drogowego chce się z wami widzieć.
Naczelnik Wydziału Drogowego?
Tak, sprawa jest pilna, więc chodźcie, wyjaśnię wam po drodze, dobra?
Czy mogę się przebrać?
No tak, jasne. To jak będziecie gotowi, to przyjdźcie do mnie. Czekam tylko szybko, dobra?
Daro jest super. Uwielbiam go.
Oczywiście, że nie czułem się pewnie w nowej roli. W końcu ostatnich kilka lat spędziłem za biurkiem.
O rany.
A jeśli chodzi o Zuzę, to jeżeli miałbym kogoś polecić na swoje miejsce, myślę, że to byłaby właśnie ona.
Ale jestem blady.
I tu sprawdzimy jeszcze teraz, czy przebieg się zgadza, już przebiegi nam. I tu mamy tak, 15 tysięcy, tu mamy 50 tysięcy, tutaj mamy.
3 godziny czekaliśmy na epizodystę. 2 razy zmienialiśmy lokację. Nie mogliśmy znaleźć komisu, w którym mieliśmy grać. Na początku przyjechaliśmy do komisu, okazało się w ogóle, że jest totalny rozpiździel. Wszystko jest porozwalane, że tam nie możemy grać. I potem kolejne 2 godziny szukaliśmy lokacji, w której mogliśmy zrealizować te sceny. Po czym okazało się, że epizodystka, która miała zagrać Marinę, nie dojechała po prostu. Coś tam się wydarzyło, że nie mogła dotrzeć na plan. I kolejne opóźnienia, kolejny stres. Oj, pamiętam, że tam chyba mieliśmy o 9:30 wyjechać, wyjechaliśmy z tamtej lokacji o 13:00. Świetnie nam się tę scenę grało.
Pięknie, z takimi
Pamiętam, że tam nie mieliśmy dużo, dużo dialogów, ale bardzo dużo interakcji między właśnie Darkiem a panem z komisu. I tam naprawdę dużo się wydarzyło między słowami. Super, super, super scena, pamiętam. Bardzo byłem z niej zadowolony.
ludźmi to aż miło robić interesy.
Tutaj
Ależ oczywiście.
Wtedy po raz pierwszy pomyślałem sobie, kurczę, mam super partnera do grania, który naprawdę reaguje, z którym żywo jak gdyby działamy.
To co? Wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Oczywiście. Starszy aspirant Jacek Nowak, jest pan zatrzymany w związku z podejrzeniem oszustwa.
<laughs> 5 razy wyciągałem tę odznakę. Albo się zaczepiała, albo się sznurek się urwał, albo nie mogłem się wysłowić, albo mi upadła. 5 razy chyba to robiliśmy.
Ale z ciebie podeszli. Psy.
I co, udało się. Mówiłem, że będzie dobrze. Bo faktycznie trochę spanikowałem. Ale wiesz, to tak nagle wyszło. Gdybym się wczoraj dowiedział na przykład.
Źle się czuję.
Co?
Źle się czuję, duszno mi.
Jakby mi groziło 8 lat, to też bym się źle czuł. No co pan Jacek? Ja tylko chyba przytomność stracił, co? Żartujesz? Nie, no naprawdę. 00 dla 08.
Są sceny, których nie pamiętam, jak realizowaliśmy. W ogóle nie pamiętam, że je nagrywaliśmy. To jest właśnie jedna z tych scen. Jakoś w ogóle sobie tego nie przypominam. Znaczy teraz gdyby widząc to pamiętam, że to rzeczywiście było w scenariuszu, ale w ogóle nie pamiętam, kiedy my to graliśmy i gdzie.
Dla 08.
Zgłaszam, jak tam akcja? Słyszałam, że wszystko się udało.
Zuzka, wyślij nam karetkę na Szukalskiego. To chyba nie oddycha. Intonacji to Zuzka, słyszysz? Zatrzymany nam schodzi. Powtarzam, zatrzymany nam schodzi. Weź się tam zatrzymaj. To jest miejsce chyba.
Przestańcie!
O! Tak, pamiętam. To była pierwsza scena, którą realizowaliśmy na patrolu, właśnie w tym centrum medycznym. I co się okazało? Przyjechaliśmy na plan i okazało się, że scenariusz, zaszły pewne zmiany scenariuszowe, których ja na przykład nie wiedziałem. Gdzieś tam w mailach mi to gdzieś tam umknęło. Była taka informacja z tego, co później się tam dopatrzyłem, ale no, ja byłem tak zaaferowany uczeniem się gdyby tych scen ze scenariusza, którego dostałem, więc w ogóle tego nie zauważyłem. I to był dla mnie taki wow! Po prostu przechodzimy, a to nagle coś w ogóle całkiem coś innego gramy. W sensie może nie całkiem, ale gdyby inne dialogi, inne postaci tam trochę się pozmieniały, więc no, dla mnie był to duży szok. Zanim się z tym oswoiłem, trochę mi to zajęło.
Nie mów, powiedzcie, żebyś w spokoju. Obaj macie przestać! Wszystko się wydało.
No ale pamiętam, że bardzo szybko zrealizowaliśmy tę scenę.
Zaczęli się bić, próbowałam ich uspokoić, ale w ogóle nie reagowali.
Jeszcze raz zobaczę cię z Baśką, to ci nogi z dupy powyrywam. Zobaczymy, kto komu. Albo się uspokoicie, albo będziemy kłuć, jasne? Ja jestem spokojny, to on wszystko zaczął. Od lat romansujecie za moimi plecami. Koniec tego!
Właśnie wtedy uświadomiłem sobie, jak trzeba żywo reagować na sytuację, która się bardzo dynamicznie zmienia. Czy scenariuszowo, czy lokacyjnie, czy właśnie wśród bohaterów, że nagle jeden wyleciał, bo tu mieli być ratownicy medyczni, nagle ich nie było, były z nimi dialogi, musieliśmy potem te dialogi pozmieniać tak, żeby po prostu opowiedzieć o tej sytuacji, ale jak gdyby bez interakcji z nimi i to wszystko jak gdyby na bieżąco realizowaliśmy tam na miejscu już.
Skończyło się.
Zazwyczaj krwotok z nosa podczas bójki spowodowany jest mechanicznym uszkodzeniem błony śluzowej, ale może też oznaczać coś poważniejszego, nawet uraz mózgu. Dlatego od razu wezwaliśmy karetkę.
Mhm.
Ej, spokój, spokój.
I tej karetki nie było właśnie.
Czyli z tego, co zrozumiałem, to pan uważa, że to pan ma romans z jego żoną, tak?
Nie uważa, tylko tak jest. Odkąd znam Baśkę, to się z nim urywa na jakieś kawki, kina, herbatki i inne wyjścia.
Znamy się z Baśką od liceum. Jesteśmy jak rodzeństwo. A ten kretyn nie jest w stanie tego zrozumieć.
No to masz dziecko z siostrą, ten...
Lubię się w czarnym. Chyba nawet bardziej niż w granacie.
Idziemy tam. A gdzie? To do komisu. Nie no.
I to jest właśnie jedna z tych scen. Nagle zostałem wrzucony do radiowozu z ogromem tekstu do zapamiętania, do zagrania i gdzie normalnie uczestniczyliśmy w ruchu drogowym. Do tego jeszcze deszcz, słabe warunki atmosferyczne i to wszystko naraz. I nikt po prostu nie czekał, aż się oswoję, tylko od razu graliśmy.
Nie no, technicy nic tam nie znaleźli. Ale odtworzymy całą sytuację sprzed południa. Coś nam się przypomni.
Może. Ale ktoś nas tam wpuści?
O to się nie martw.
Policjanci, którzy pilnowali komisu samochodowego, nie robili żadnych problemów. Wystarczyło, że zobaczyli Jacka i od razu nas przepuścili. Przez tyle lat pracy jako dyżurny wyrobił sobie w firmie niezłą markę.
Mhm.
Ty, gdybym też wziął do wody, to już by teraz nie rozmawiali, nie? O, pewnie tak.
Może nie.
Cyjanek musiał być zamrożony w kostkach lodu, które przyniosła Marina. Nawet myślałem, żeby nie poprosić o kostkę albo dwie. Darek, okej, rozumiem, że nie daje ci to spokoju, ale jak czym więcej o tym będziesz myślał, tym się bardziej będziesz nakręcał. Stary, musimy się skupić. Dobra, racja, racja, masz rację.
08200.
Dziwne to było nagle słyszeć kogoś w radiu.
Zgłaszam ósemkę, co jest?
Dostałam od naczelnika adres Mariny, ulica Dawnosierpska 53/12.
Do tej pory tylko ja to robiłem. Zawsze byłem z tej drugiej strony.
Macie ją zatrzymać i przywieźć na komendę.
Dobra, przyjęłam, jedziemy.
Tylko chłopaki, szczególna ostrożność i raportujcie mi co chwilę, co się dzieje.
Się wie, Jezus.
Siebie. No. Właśnie. Skatka.
Policja, odłóżcie broń!
Sami odłóżcie!
To jest ostatnia szansa!
Masz rację! To jest wasza ostatnia szansa! Mi nie zależy! Ja się mogę strzelać!
Świetni ci gangsterzy byli. Bardzo się zaprzyjaźniliśmy po planie. Pamiętam, że spędziliśmy chyba w tym pomieszczeniu, w tym mieszkaniu chyba z 2 czy 3 godziny, bo Dziecko odmówiło jak gdyby gry, nie chciało grać po prostu. Nagle się rozpłakało i koniec. I chyba z godzinę czy półtora zajęło nam, znaczy tam ekipie i reżyserowi jak gdyby przekonanie tego dziecka, żeby jednak nam pomogło w tym i żeby zrealizowało tę scenę. No i w końcu się udało, już mieliśmy zrzucać te sceny, ale w końcu się udało i zrealizowaliśmy je. Ale gangsterzy super.
Teraz grzecznie nas wypuścicie, inaczej rozwalę dzieciaka!
Przestań, rzuć tego pistoletu.
Zamknij, suka!
Zostaw dzieciaka, słyszysz? Zostaw!
Tu policja, poddajcie się. Budynek jest otoczony. Nie macie żadnej możliwości ucieczki.
No.
Koniec zabawy!
Bierz dzieciaka i spieprzamy, z nim nam nic nie zrobią! Bierzemy dzieciaka!
A słyszeliście, żeby komuś taka akcja się udała? To jest ostatnia szansa, odłóż broń! Już!
Tu policja, poddajcie się. Budynek jest otoczony. Nie macie żadnej możliwości ucieczki.
Co robimy? Zrób coś!
Odłóż to!
Dobra. Koniec.
No co ty? Co ty kur...
Poddajesz się?
Tobie radzę zrobić to samo. Gleba! Gleba już!
Gleba! Dziecko płakało.
Kładź się!
Bało się. A dziewczynę, czyli jej matkę, bo tą właśnie Marinę, też zorganizowaliśmy na... Tam to była to znajoma jakaś przyjaciółka reżysera. Zgodziła się nam pomóc. Co to koniec już? O ja, fajne, fajne, kurczę. Jeju.